Halo, halo! Dzisiejsza beauty kawka dziewczyny z poradami takimi życiowymi dla Was. Dzisiaj żyjemy w takim szybkim tempie i nieraz nie macie czasu rano, żeby zrobić makijaż. Ja również. Lubię tak wypaść rano, odwieźć córkę lub mam do załatwienia jakieś drobne rzeczy i wolę się później na spokojnie umalować, więc nie czuję się zbyt komfortowo, jak muszę gdzieś wyjść bez makijażu. Także dzisiaj takie fajne triki i porady. Dziewczyny, pierwszym takim trikiem, jak musicie gdzieś szybko, nie wiem, odwieźć dziecko do przedszkola. Mamy teraz czasy, w których trzeba nosić maseczki, więc pierwszym takim trikiem jest po prostu założenie maseczki, dziewczyny. I już mamy pół twarzy mm, zakrytej. Kolejnym takim trikiem mm, jest, dziewczyny, ubranie okularów. Jak ubierzemy jeszcze sobie okulary, to zobaczcie, już ramę oka mamy zrobioną. No, nieraz te okularki nam parują, ale tak na szybko to być może się obejdzie. I zobaczcie, rama oka jest już, ta twarz wygląda zupełnie inaczej, nie jest taka blada. Oczywiście uwaga jest skupiona na czymś innym. O, zobaczcie, bez okularów zupełnie inaczej. Inna taka fajna możliwość lub sposób na to, by szybko przemknąć niezauważone po bułki do sklepu lub do warzywniaka, to dziewczyny po prostu ubranie jakiegoś jaskrawego sweterka, nie wiem, jakichś kolczyków dużych, żeby troszkę odwrócić tą uwagę. Ja dzisiaj mam taki w neutralnym kolorku, ale równie dobrze możecie ubrać sobie czerwony, taki mocny albo intensywny różowy kolor. To też jest jakiś sposób na odwrócenie uwagi. No a takim już yy, bardzo kamuflującym sposobem jest, dziewczyny, oczywiście stosowana przez gwiazdy czapka z daszkiem. No chyba że jeśli dysponujecie kapeluszem, ja mam tylko taki pamiątkowy. Zobaczcie, to i tak jest już pół twarzy zakryte i to już zupełnie inaczej wygląda. Także na szybko do sklepu, ale nie lubię tego robić, wolę być umalowana, także gdzieś będę przemykała w czapce z daszkiem, to wiadomo, o co chodzi. I dziewczyny, dzisiaj powiem Wam troszkę właśnie, tak jak ja teraz po lecie. Mam wrażenie, że ta moja cera jest szara. Już nie jest taka jak, jak latem opalona, bardziej wyrównana. Wtedy można, dziewczyny, użyć podkładu rozświetlającego. Ja dzisiaj Wam to pokażę, bo zawsze używam matującego, a dziś dla odmiany użyję podkładu rozświetlającego. On ma troszkę inne zadanie. Będzie rozpraszał promienie światła i ta cera będzie się wydawała taka świeższa. Ona będzie świeższa, rozświetlona. Zresztą zaraz zobaczycie, jak go sobie nałożę.
bo wtedy pod różnym kątem padają te, pada światło i wtedy nasza buzia jest rozświetlona. Ja na co dzień używam matu, więc zaraz będę widziała różnicę od razu. Ale to jest fajny sposób, bo dziewczyny, ten podkład i tak Wam poleży siedem osiem godzin. On będzie powodował, o już widać, widzicie, taki zdrowy blask. Ta skóra będzie też inaczej wyglądać. A jeśli ktoś ma taką cerę mieszaną, to zapraszam Was, dziewczyny, do korzystania, do zmiany tego podkładu właśnie na jesień, na zimę, na właśnie inną formułę, na formułę rozświetlającą, szczególnie panie dojrzałe, ponieważ ten podkład też bardzo mocno nawilża skórę. On dba o tą wilgotność, nawilża, rozprasza światło i tym samym macie, dziewczyny, rozświetloną buzię i odwróconą uwagę od procesu starzenia się skóry, bo on jest przeciwzmarszczkowy i również dba o to, żeby te zmarszczki były mniej widoczne. Widzicie, jak się teraz błyszczę? Muszę dać mu chwilkę, żeby on się mi pięknie wtopił, bo ja niestety mam cerę tłustą mieszaną, ale Wam pokażę, jak to działa. Jeśli czujecie się z tym błyskiem mniej komfortowo, bo jeśli ktoś ma zdrową skórę, bardzo suchą skórę, może to już tak zostawić w ten sposób. Ale jeśli tak jak ja na co dzień nie lubicie tego blasku, bo już wasza cera dostatecznie się wybłyszcza, to teraz ten podkład, dziewczyny, przykrywamy sobie pudrem, naszym mineralnym podkładem pudrowym, aby po prostu go utrwalić, by utrzymał się dłużej i by mm, troszkę zneutralizować ten błysk. No zobaczcie, efekt jest fajny. Mi się podoba w kamerze. Ta skóra wygląda zdrowo, ale na żywo to jest troszkę bardziej wzmożone. I niekoniecznie dla mnie, gdyż ja na co dzień używam podkładu właśnie matującego. Ale powiem Wam, że nie jest źle. Z podkładem sypkim będzie chyba bardzo, bardzo dobrze. Ja dzisiaj chcę zaszaleć, yy, zrobić sobie mocniejszy makijaż. W związku z tym położę sobie korektor pod oko, żeby, jak pamiętacie, jak robicie mocniejsze oko, to bardzo ważne jest wyrównanie kolorytu skóry. Yy, właśnie tutaj pod okiem.
bo ta cera musi pięknie wyglądać. I tutaj daję sobie taki pod oczy, bo mam siniaczki, a na dole daję sobie korektor rozświetlający, żeby dodać trochę światła tutaj. To możecie również dobrze sobie zmieszać, dziewczyny. Widzicie, dałam odrobinkę, a jak dużo jest tego produktu. On się też wtopi w skórę. Pięknie będzie odbijał światło i wyrówna mi kolor, bo mam tutaj bardzo nierówny kolor na powiekach, bardzo nierówny kolor na właśnie w kąciku oczu, żyłki, przebarwienia i piegi. I właśnie tu jest bardzo ważne, żeby to sobie pięknie wyrównać. Im dalej oka dziewczyny, tym mniej tego podkładu, bo ja mam oczywiście tutaj zmarszczki. I robimy sobie takie trójkąciki. Mi wystarczy w zupełności tego produktu, dlatego ja go dużo nie kładę. Inne dziewczyny tutaj sobie robią takie typowe trójkąty. Im macie szerszą twarz, tym bardziej jedziecie sobie wzdłuż, żeby tą środkową partię twarzy rozświetlić. Zobaczcie. Naprawdę działa cuda ten podkład. Po prostu odmładza buźkę. Już nie dziwię się tym paniom, które, które używają podkładów rozświetlających. Taki mały eksperyment, a zobaczcie, jak dużo można się nauczyć. Dlatego zapraszam Was do testowania. Zgłaszajcie się, ja Wam umówimy się, dobiorę podkład i przetestujecie sobie dwie formuły. Mogę również wysłać próbki. No pięknie odbija to światło. Dawno nie używałam podkładu rozświetlającego. I teraz ja przypudruję to sobie, dziewczyny, naszym mineralnym podkładem pudrowym, Photoshopem, który pięknie mi wyrówna kolor, ale też, dziewczyny, sprawi, że podkład utrzyma mi się dłużej. Delikatnie zmatowi mi buzię. Pomimo wszystko pewnie ten podkład będzie mi się trzymał troszkę mniej niż mój podkład matujący, którego używam na co dzień. Ale ten nasz Photoshop sprawi, dziewczyny, że ja już będę czuła się komfortowo, bo z wiekiem po prostu nasza skóra nabiera różnych przebarwień. Przebarwień, naczynek, nierównego kolorytu, hormonów na twarzy. No i wtedy my czujemy się niekomfortowo. Tak naprawdę dziewczyny, chyba jedna na dziewięćdziesiąt procent moich klientek Ma zdrowy, taki bardzo równy, piękny, naturalny odcień skóry, równą cerę. I mogę powiedzieć, że nie potrzebuje podkładu. Inne panie to same wiecie. Naczynka, przebarwienia, emocje, emotion dziewczyny na twarzy, bo to już w tym wieku, im człowiek starszy, tym bardziej one mm, pojawiają się na naszej buzi. Nierówny koloryt i dużo pań nie czuje się komfortowo. A zobaczcie dziewczyny, to nie jest jakiś ekstremalny makijaż. Naprawdę nie trzeba wiele, a już ta buzia wygląda inaczej. Ja już czuję się wtedy komfortowo. Muszę przyznać. Mm, po prostu nasze doświadczenia życiowe, nasze emocje, hormony, wszystko widać na naszej twarzy. No, przyznam, że fajnie. Jeszcze zobaczę w lusterku, bo tak w kamerze jest ok. No, dziewczyny, spoko. Jest super. Zobaczymy dzisiaj, jak długo mi się potrzyma, kiedy zacznę się wybłyszczać, ale zawsze mam pod ręką mineralny podkład pudrowy. Zobaczcie, ma takie fajne zapięcie, które przekręcacie i zabieracie do torebeczki. Ten podkład nie będzie Wam się rozsypywał. I w każdej chwili możecie sobie poprawić, dodać tego pudru. Tylko dziewczyny takimi ruchami troszkę wklepującymi. Najlepszy jest taki fajny pędzel lub specjalny do podkładu, bo wtedy nie rozcieracie tego podkładu, który jest pod spodem. Nawet mamy takie podręczne lustereczko. Zobaczcie. I możecie sobie, dziewczyny, wyjść na chwilkę i przypudrować nosek. Super sprawa. I mogę powiedzieć, dziewczyny, że widzicie, to nie jest żaden pełny makijaż, a ja już się czuję komfortowo. I większość z Was również. I to jest takie, mm, takie fajne. I pamiętajcie, że podkład jest czwartym krokiem pielęgnacji. Mm, oj, chyba nawet piątym, ale on już w tych czasach jest koniecznością. Już lekarze nawet o tym mówią, bo to jest również ochrona naszej skóry. A te upiększenie dziewczyny to jest po prostu przy okazji. Dobrze, ja już mam tutaj brwi zrobione, bo sobie wcześniej troszeczkę je zrobiłam, żeby Wam nie zajmować czasu, ale widzę, że tutaj mi się troszkę porozjeżdżało, bo tym podkładem sobie przejechałam. No nic, sobie później poprawię, jeśli będzie nie teges. A teraz dziewczyny, przystępuję do modelowania twarzy.
Także zrobię sobie konturowanie, bo uwielbiam konturowanie. Ja nie muszę mieć pełnego makijażu, ale konturowanie mm, robię, bo ta twarz wtedy jest zupełnie inna, nie jest taka płaska. Po prostu lubię taki hollywoodzki efekt. I zastosuję w tym celu nasz ulubiony puder, naszą paletkę, puder brązujący i tutaj mam róż. Zobaczę, jak będzie z rozświetlaczem, bo ten podkład daje taki efekt rozświetlenia, może zbyt dużo będzie. Ale dziewczyny, ten puder latte jest rewelacyjny. On jest taki malutki. Ma taki odcień ni ciepły, ni zimny, ni ziemisty, taki w sam raz, a bardzo mało jest takich pudrów na rynku. Kosztuje niewiele, a zrobi dobrą robotę, bo w drogeriach jest pełno y, takich produktów do konturowania. Używam do tego celu pędzla naszego do konturowania. Zobaczcie, on jest taki ścięty, też fajny. I dziewczyny, tak jak Wam wcześniej mówiłam, konturujemy na linii tutaj do nosa, nie dalej, do połowy policzka. Jeśli chcecie mieć taki efekt liftingu, a ja się z Wami spotykam, to głównie mam panie, które chcą mieć efekt taki odmłodzeniowy, liftingowy. Nie będę robiła tego dość intensywnie, bo nie lubię takiego intensywnego konturowania, ale dziewczyny do kamery muszę to robić mocniej, żebyście Wy widziały. I ten nasz puder latte właśnie, dziewczyny, jest taki fajny, bo jak wybierzecie mm, zbyt ziemisty kolor albo zbyt ciepły, to Wam po prostu zrobi kuku, no nie będzie to wyglądało dobrze. On jest taki wręcz neutralny. Jak jest za ziemisty odcień, to będzie ta wasza twarz taka szara, grobowa wręcz. Więc bardzo ważny jest odcień yy, bronzera. Równie dobrze możecie wyglądać na szarą i zmęczoną. I to Wam nic nie da, bo ten wizerunek nie będzie zbyt dobry. A ten nasz jest w sam raz, także wypróbujcie. Fajnie jest sobie y, zrobić taki zestaw, czyli rozświetlacz, róż i puder brązujący, bo on się sprawdzi w każdej sytuacji, zobaczcie. Teraz dodam sobie różu. Ja mam taki dla blondynek. Mamy w sumie róże, można dopasować do swojej karnacji o różnych odcieniach. I ten róż dziewczyny dodajemy troszkę nad bronzerkiem. Ja lubię taki efekt połączenia tego, to jest taki przepis na hollywoodzki policzek, hollywoodzki look. Zobaczcie. I no dam troszkę tego rozświetlacza tutaj na szczycie kości. A, i tutaj nad łukiem brwiowym.
Bo dzisiaj będę testowała makijaż i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Bo ja się dziewczyny maluję rano, później się nie poprawiam. Po prostu troszeczkę nieraz, jak mam trening, troszeczkę mi się coś tam rozjedzie, ale naprawdę mi się trzyma cały czas. Ja się w trakcie dnia nie poprawiam. No i dzisiaj, dziewczyny, spróbujemy wymodelować sobie oko tutaj, ale to tylko tak prowizorycznie. Ja już jestem zrobiona i tak naprawdę pomaluję tylko rzęsy i już czuję się lepiej, pewniej, bo ta moja buzia już wygląda zupełnie inaczej. Teraz sobie to wszystko rozetrę naszym super pędzlem, tym samym, którym nakładałam yy, puder, nasz podkład mineralny. I dziewczyny, teraz mamy już efekt. Zobaczcie. No nie jest źle, muszę przyznać, fajnie wygląda. Widzicie, czasem taka drobna zmiana, a jaką może Wam zrobić różnicę. Po prostu musicie się, dziewczyny, przekonać, dlatego zachęcam Was do spotkania, do wypróbowania różnych kosmetyków, różnych firm i różnych formuł. Nawet jeśli byłyście do tej pory przekonane, że to Wam nie pasuje. Tak samo jest z pomadkami, dziewczyny. Jeśli nie spróbujecie, to się nie przekonacie, a, a trzeba mm, robić sobie różne takie y, małe zmiany, żeby zobaczyć. Zobaczcie, i to jest takie osiemdziesiąt procent efektu. Osiągnęłam dwudziestoma pięcioma, dwudziestoma procentami, tak? To, to zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia. dwadzieścia procent włożyłam pracę, bo mam niepełny makijaż, tylko wyrównanie koloru skóry i konturowanie, a już, już jest dobrze, już mogłabym tak wyjść. Dla mnie w zupełności wystarczy. Dobra dziewczyny, teraz przejdziemy sobie do oka. Ja sobie zrobię dzisiaj mocniejsze oko i zastosuję w tym celu kredkę, konturówkę czarną. Po prostu rozetrę ją sobie i położę, dziewczyny. Pędzel, pędzel, pędzel. Czarna konturówka, która będzie bazą pod intensywny makijaż. A co tam dzisiaj zrobimy sobie szaleństwo? Jeszcze nałożę więcej.
Jeśli chcecie tak, e, zrobić sobie taki makijaż, który Wam się utrzyma dłużej, e, nasze konturówki bardzo fajnie i trwale utrzymają Wam ten makijaż. Także taką bazą pod cienie, nawet jaśniejsze, fajnie jest użyć czarną lub brązową konturówkę, w zależności od tego, jaki chcecie cień sobie nałożyć. Tu mogę również sobie leciutko zaciągnąć. To jest, dziewczyny, makijaż na jakieś wyjście, to nie jest makijaż na co dzień. Będzie troszkę ciemniejszy. Także, no chyba że ktoś lubi, bo niektóre panie lubią sobie zaszaleć. Położyłam sobie, widzicie? I teraz będę wymodeluję sobie powiekę, gdzie ta moja paletka. Użyję dzisiaj cienia do modelowania, takiego fajnego śliweczki. Wymodeluję sobie nią kontur oka. Czyli tutaj załamanie powieki. Do tego równie dobrze możecie użyć pudru latte, naszego pudru do konturowania. Ale ja dzisiaj zaszaleję i użyję kolorów. I dziewczyny, zaraz zobaczycie, jak fajnie to będzie współgrało. Po prostu rozcieramy. Możemy użyć tego samego pędzla lub jak macie pędzel do konturowania, żeby zrobić taką chmurkę. Ja sobie jeszcze dołożę troszeczkę. Takie mocniejsze oko też czasem lubię sobie zrobić. Zwykle chodzę taka szara, niewyraźna. Bardzo delikatnie się maluję. Ale czasem warto sobie zaszaleć i zrobić intensywniejszy makijaż. No może nie do pracy, bo nie każdy może. A co tam? I troszkę jeszcze na dole. Na dole możecie użyć też tego samego cienia lub innego, jak wolicie. Ja jeszcze, dziewczyny, sobie dodam tej kredki, bo za mocno mi się rozmazała, żeby był intensywniejszy makijaż, intensywniejszy kolor. I na powiekę użyję, uwaga dziewczyny, cienia granatowego.
Pięknego granatu. Bardzo intensywnego, ale tylko na część ruchomą powieki. Na część ruchomą powieki. Zobaczcie, fajnie, nie? Dobra, granat. To jest taki ciemny granat. I będziemy sobie, dziewczyny, go aplikować. Kuleczką zrobimy to. Będę wcierała, wklepywała ten cień w powiekę ruchomą. Cienie granatowe. Takie mm, mają bardzo mocno napigmentowane są i mają takie pigmenty, dziewczyny, że je się raczej wklepuje niż rozciera, bo rozcierając taki cień po prostu będą powstawały plamy takie brzydkie, ni szare, ni to takie nijakie. Więc cienie zielone, granatowe lub właśnie szczególnie takie niebieskie, o niebieskich pigmentach, raczej wklepujemy, bo one po prostu przy rozcieraniu tracą swoją barwę, tracą swój pigment. Dlatego te, tych cieni raczej nie rozcieramy, tylko delikatnie. I zobaczcie. Wcale nie jest tak bardzo intensywnie. Teraz wezmę znowu tą śliweczkę i sobie, dziewczyny, poprawię. No, wzięłam troszkę za mocno, ale cóż. Będę tutaj rozcierała granice tych cieni. Będę rozcierała granice, żeby połączyć, pięknie zblendować te dwa kolorki. Równie dobrze mogę sobie dołączyć inny cień, na przykład nasz puder latte. Powstanie wtedy jeden taki inny, niepowtarzalny kolor. Wezmę sobie pędzel inny do rozcierania i troszeczkę, dziewczyny, tutaj rozetrę.
Zobaczcie. Tu dałam odrobinkę za dużo, to zaraz sobie wezmę cień nasz jasny biscotti, którym delikatnie tutaj rozświetlę i rozjaśnię jedną część. Dziewczyny, używajcie kolorów, nie bójcie się ich. One sprawiają, że twarz i tęczówki wydają się bardziej widoczne. I zobaczcie, już jest fajny efekt. Teraz dziewczyny, taki wyjściowy, bardziej intensywny makijaż. Też czasem warto sobie zrobić. To też urozmaica troszkę wizerunek i ta twarz wygląda zupełnie inaczej. Podkreślę sobie dolną linię rzęs czarną kredką, żeby już nie było tak samo i nudno. I rozetrę dziewczynę może brązowym cieniem albo naszym pudlem latte. Tutaj dziewczyny, żeby ukryć te nasze niedoskonałości. Właśnie dlatego stosujemy cień na dolną powiekę i łączymy ją ładnie tutaj z tą górą. No i zobaczcie, wcale nie jest tak intensywnie. Kto by powiedział, żeby zrobić sobie makijaż fioletowo-granatowy, prawda? Nie wpadłabym na to. No, ale tak mnie natknęło, dziewczyny. Te dwa kolory bardzo lubię. A połączone ze sobą dają fajny efekt. Jeszcze, żeby było bardziej intensywnie i mocno, można sobie namalować kreskę na dolnej linii rzęs i na górnej linii rzęs, ale ja tego nie będę robiła. Dla mnie to w zupełności już wystarczy. Teraz sobie, dziewczyny, pomaluję tylko rzęsy, szukam mojego tuszu i oko zrobione.
Zobaczcie. Super normalnie. Jak Wam się wydaje za ciemno, możecie użyć sobie jasnego cienia i dołożyć w kąciku oka. Jakiś dołożę sobie jaśniejszy. Taki nasz bardzo jasny cień, by rozświetlić ten kącik, widzicie? Można również zaszaleć i dać go troszkę dalej i pięknie połączyć te dwa cienie. I zobaczcie, oczka zrobione. Albo zaciągnąć delikatnie całą powiekę, też będzie to fajnie wyglądało. Super normalnie, dziewczyny. Żeby nie przedłużać, dziewczyny, kończę, zrobię sobie już usta takie bardziej neutralne. I do zobaczenia, pa!